Droga Matko Boża, Najświętsza Mary Jo, zwracam się do Ciebie w pokorze i miłości. Ty, która jesteś źródłem miłosierdzia i opieki, otaczasz swoich dzieci nieskończoną łaską. Dziś przychodzę do Ciebie z prośbą o zdrowie, ochronę i uzdrowienie dla mnie, moich dzieci i całej mojej rodziny. Przyjmij, o Matko, nasze troski i wstawiaj się za nami u Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który jest naszym uzdrowieniem i nadzieją. Najświętsza Mary Jo, Matko Boga i Matko nasza. Przychodzę dziś do Ciebie, pełna wiary i ufności. Ty, która widzisz każdą naszą potrzebę. Przyjdź z pomocą mojej rodzinie, moim dzieciom i mnie samemu samej. O Mary Jo, proszę Cię o zdrowie ciała, o wzmocnienie ducha i spokój serca. Wstawiaj się za nami przed tronem Twojego Syna, abyśmy mogli otrzymać Jego uzdrowienie i pokój. Matko Miłosierdzia, Ty, która widziałaś cierpienie i ból, otocz nas swoją opieką. Chroń moje dzieci przed wszelkim złem. Otul je swoim płaszczem bezpieczeństwa. Spraw, by ich ciała były silne, ich umysły pełne pokoju, a ich dusze wypełnione wiarą i miłością. Proszę, Matko, o moje zdrowie, abym miała siłę, by opiekować się moimi bliskimi. Uzdrów moje ciało, ulecz rany duszy i pomóż mi przezwyciężyć wszelkie trudności. Bądź przy mnie w chwilach słabości, podnosząc mnie i prowadząc ku Twojemu Synowi. Najświętsza Mary Jo, błagam Cię również o jedność i harmonię w naszej rodzinie. Niech miłość, którą Ty darzysz każde swoje dziecko, będzie wzorem dla nas w naszych relacjach. Pomóż nam przezwyciężać konflikty, trwać w wzajemnym wsparciu i być świadkami Twojej łaski. Zdrowaś Mary Jo, pełna łaski. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mary Jo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, oddajemy Ci nasze serca, nasze troski i nasze radości. Bądź naszą przewodniczką i obrończynią, naszym światłem w ciemności i naszą nadzieją na lepsze jutro. Mary Jo, Ty jesteś matką wszystkich, którym powierzono troskę o życie innych. Czuwaj nad nami i spraw, abyśmy w każdym dniu odnajdowali siłę i łaskę w miłości Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Najświętsza Mary Jo, Matko Boga i Matko nasza. Przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wiary i nadziei. Ty, która jesteś pośredniczką łask Bożych. Przyjdź do mojego domu i mojej rodziny, niosąc błogosławieństwo obfitości, dobrobytu i pokoju. Matko Miłosierdzia, proszę Cię, aby nigdy nie zabrakło nam chleba na stole. Wstawiaj się za nami, aby nasze prace zostały obficie wynagrodzone, aby nasze wysiłki przynosiły owoce, a nasz dom wypełniał się radością i dostatkiem. O Mary Jo, proszę, abyśmy żyli w harmonii z Bożymi planami, aby nasze serca pozostały otwarte na potrzeby innych, a nasza hojność była źródłem kolejnych błogosławieństw. Pomóż nam mądrze zarządzać tym, co otrzymujemy, abyśmy mogli dzielić się obfitością z potrzebującymi. Matko Nadziei, która zawsze byłaś u boku swojego Syna, proszę, abyś wstawiła się za nami u Boga Ojca, aby zsyłał na nas deszcz błogosławieństw. Niech nasze pola będą urodzajne, nasze ręce pełne pracy, a nasze serca przepełnione wdzięcznością. Mary Jo, błagam, abyś pomogła nam budować dom pełen miłości i jedności, w którym każdy znajdzie swoje miejsce przy obfitej i szczęśliwej uczcie. Pomóż nam dostrzegać łaski, które otrzymujemy codziennie, i ucz nas wdzięczności za wszystko, co posiadamy. Zdrowaś Mary Jo, pełna łaski. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mary Jo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, spraw, aby nasz dom zawsze był miejscem radości, gdzie nikt nie czuje głodu ani niedostatku. Otwórz nasze serca na współczucie dla innych, abyśmy, czerpiąc z obfitości, potrafili dzielić się tym, co mamy. Niech Twoje wstawiennictwo zapewni naszej rodzinie dostatnią przyszłość, pełną nadziei, miłości i materialnego spełnienia. Dzięki Tobie wierzymy, że nasze wysiłki i prace zostaną nagrodzone, a nasze życie wypełni się Bożymi łaskami. Matko Najświętsza, czuwaj nad nami każdego dnia. Prowadź nas do swojego Syna i pomóż nam żyć w harmonii z Jego naukami, abyśmy cieszyli się nie tylko bogactwem materialnym, ale przede wszystkim obfitością Bożej miłości i pokoju. Najświętsza Mary Jo, Matko Boża i Matko nasza, pełna miłosierdzia i nieustannej troski, zwracam się do Ciebie z pokorą i ufnością. Ty, która znasz każde pragnienie i każdą potrzebę ludzkiego serca.
proszę Cię dzisiaj o Twoje wstawiennictwo, aby nasze życie było pełne obfitości, nasze stoły zawsze zastawione, a nasze serca pełne wdzięczności za Boże błogosławieństwa. O Mary Jo, Pani łaskawa, spraw, aby w moim domu nigdy nie zabrakło chleba, aby nasze spiżarnie były pełne, a nasze prace przynosiły owoce. Niech każdy dzień przynosi nowe możliwości, a nasze wysiłki i trud zostaną nagrodzone dostatkiem, który pozwoli nam cieszyć się życiem w pokoju i radości. Matko Opatrzności, proszę Cię o błogosławieństwo materialne. Nie z próżności, lecz z pragnienia życia godnego i spokojnego. Uproś u swojego Syna, Jezusa Chrystusa, abyśmy otrzymali środki potrzebne do zapewnienia naszej rodzinie bezpieczeństwa i dobrobytu. Niech nasze serca nigdy nie zapomną, że każde dobro pochodzi od Boga, a nasz dostatek jest owocem Jego miłości. Najświętsza Matko, proszę Cię o błogosławieństwo dla moich dzieci. Niech nigdy nie zaznają niedostatku ani braku. Niech ich drogi prowadzą do szczęścia i spełnienia, a ich życie pełne będzie łaski i radości. Czuwaj nad nimi w każdej chwili, prowadząc je ku światłu Chrystusa i obfitości duchowej oraz materialnej. Mary Jo, Ty, która byłaś świadkiem miłości i hojności Boga, przyjdź z pomocą mojej rodzinie. Niech nasz dom stanie się miejscem harmonii, pełnym szczęścia, jedności i zrozumienia. Obdarz nas siłą i mądrością, abyśmy potrafili mądrze zarządzać wszystkim, co otrzymujemy. I abyśmy nigdy nie zapominali dzielić się z potrzebującymi. Zdrowaś Mary Jo, pełna łaski. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mary Jo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O Mary Jo, Królowo Niebios, proszę Cię, abyś wypraszała dla nas deszcz Bożych błogosławieństw. Niech nasze plony zawsze będą obfite, nasze biznesy pomyślne, a nasze codzienne prace przynosiły radość i wynagrodzenie. Wierzymy, że z Twoją pomocą i Bożym prowadzeniem nasze życie stanie się świadectwem łaski, a nasza rodzina będzie żyła w dostatku, dzięki któremu będziemy mogli służyć innym. Najświętsza Matko, czuwaj nad nami każdego dnia. Prowadź nas swoimi drogami i otocz nas swoją opieką. Niech nasze życie będzie wypełnione światłem Twojej miłości, obfitością Twoich łask i bezpieczeństwem, które przynosi Twoje błogosławieństwo. Dziękuję Ci, Matko, za wszystko, co już uczyniłaś w naszym życiu.
I za wszystkie łaski, które jeszcze przed nami. Bądź naszą przewodniczką i opiekunką, prowadząc nas do życia pełnego pokoju, radości i dostatku. Amen. Drodzy bracia i siostry w wierze, zapraszam Was, abyście przez kolejne 7 dni, ponieważ 7 to liczba święta i pełna symboliki w Piśmie Świętym, powracali do tej modlitwy. Niech ta modlitwa o obfitość, dostatek i błogosławieństwo stanie się częścią waszego codziennego życia. Modląc się przez 7 dni, otwieracie swoje serca na działanie łaski Bożej i dajecie czas Najświętszej Maryi Pannie, aby mogła wstawiać się za wami u swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Proszę was również, abyście dołączyli do naszego kanału Dźwięk Wiary. Wierzymy, że wspólna modlitwa i wzajemne wsparcie duchowe pomagają nam wzrastać w wierze i nadziei. Kliknijcie przycisk subskrypcji, aby być na bieżąco z nowymi modlitwami i treściami, które pomogą wam pogłębiać relacje z Bogiem. Teraz, w tym momencie, na ekranie widzicie dwie inne modlitwy. Zachęcam was, abyście wybrali jedną z nich i kontynuowali tę piękną duchową podróż, włączając się w tę modlitewną wspólnotę. Niech to będzie kolejny krok w tej świętej drodze, która prowadzi nas bliżej Boga, Jego miłości i błogosławieństw. Niech Najświętsza Maryja Panna prowadzi was, ochrania wasze rodziny i napełnia wasze życie obfitością łask. Dziękuję, że jesteście częścią tej modlitewnej wspólnoty. Bóg z wami.